Kieruj się na szlak zabytków techniki. Usłysz szum silników i stukot maszyn. Poczuj zapach drewna i chłód podziemi. Perły śląskiego dziedzictwa czekają na odkrycie. Tychy. Muzeum Tyskich Browarów Książęcych. Poznaj historię piwowarstwa ziemi pszczyńskiej od czasu Jana Henryka jedenastego do dzisiaj. Dowiedz się, dlaczego lepsze od mitów piwnych są tyskie historie. Gliwice. Oddział Odlewnictwa Artystycznego. Jedna z najbardziej interaktywnych i multimedialnych ekspozycji muzealnych na Śląsku. To właśnie tutaj odnajdziesz idealne połączenia pomiędzy tradycyjnymi środkami wyrazu a nowoczesnością. Karchowice. Stacja wodociągowa Zawada. Kotły, pompy, turbiny i sprężarki. Unikalne działające maszyny z początku dziewiętnastego wieku to nie lada gratka dla miłośników industrii. Miejsce, gdzie wydobywana jest krystalicznie czysta woda, zaprasza do swojego źródła.